Witam serdecznie. Dzisiaj rozpakujemy coś naprawdę dużego. Jest to oczywiście box z Terapagosem o wdzięcznej nazwie Ultra Premium Collection, który jest jedną z najdroższych rzeczy, jakie można kupić. Ja oczywiście dostałem to na Wigilię, więc no nie oszukujmy się. No, aczkolwiek też bym go kupiła, jakbym... No, tak jak reszta z typu nie to nieznane. No, inauguracja openingowa. No, wielka ta skrzyneczka, trzeba przyznać. pięćset złotych on, no, kosztuje i... Na start mamy oczywiście promki z Cinderace'em, Terapagosem oraz Latiasem. Oczywiście dwa są złote. Terapagos oczywiście jest tutaj full artem. Tak, co ciekawe, no tutaj złoty Terapagos jest do wydropnięcia, ale oczywiście on jest w paczkach Star Crown. Więc naprawdę spoko. Do tego mamy... Ech, będzie ciężko to. Do tego mamy, do boosterów za chwilę, takie oto pudełeczko dosyć małe. Zobaczymy, czy cała talia się zmieści. Możemy chyba sobie odpakować i zobaczyć, czy talia się wciśnie. Jeżeli się nie wciśnie, to to trochę lipa. No dobra, no tu sobie otworzymy. Ech. Ale będzie chciał się otworzyć. No, no, od czegoś wynaleziono nożyczki. A, nie, a, tutaj było. Ach, ty kurde, nie zauważyłam, że jest to tak. To się otwierałem nożyczkami, sobie tylko udupiłam bardziej. No mamy oczywiście takie pudełeczko. Szkoda, że nie ma tak tej przegrody, jak jest na przykład w pudełkach z Ionu. No. No tak wygląda oczywiście Iono. To widać, że to jest dużo mniejsze pudełko niż na przykład to, które dostajemy z kartonikach mleka. Więc tutaj może być problem z talią. Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy oczywiście hmm, najbardziej polską talię świata, czyli Banette E X. Zobaczymy, czy się wciśnie. O, o, o. Myślałem, że się nie wciśnie, ale ledwo się wcisnęła i niestety tutaj nie ma miejsca niestety na przykład na jakieś ewentualne dodatkowe koszulki na podmiankę.
To tak widać na styk i brakuje tej przegrody właśnie, żeby wcisnąć na przykład takie dodatkowe koszulki, żeby się tamte nie rwały. Ale no się zmieściło. No nie powiem. Mamy oczywiście tutaj pleksę, która jest ze, sprac- ze współpracy oczywiście z Ultra Pro i chyba no to z Charizardem jest, nie wiem czy ta. Ale jest to ta metalowa pleksa, w której mieścimy aż trzy karty na raz. Ja sobie tutaj włożę jakieś inne, bo poluję na Bulbasaura i byłoby fajnie mieć nie wszystkie. I do tego jeszcze taka, no, plas-, taka plastikowa podstawka przedstawiająca oczywiście Arena Zero. Hmm, mamy oczywiście calusieńki zestaw bardzo przepięknych kostek, takich mocno kryształowych i do tego jeszcze token z Terapagosem i znaczniki Poison oraz Burn. Mamy oczywiście no, o, no dużo tych rzeczy. Mamy oczywiście takie energie świecące w różnych typach. Tak, no do czego jeszcze tu trochę przejdę. I dodatkowo mamy jeszcze matę, która jest w podobnej jakości, czyli śliski materiał. Więc tak, tu mamy jeszcze matę z Terapagosem. No, taka śliska, typowa. Ale te energie są ogólnie bardzo ładne, one się mienią. Zobaczymy, czy też będą się mienić te nadchodzące z kolejnej serii. I mamy aż osiemnaście boosterów. No i chyba tutaj to wszystko. Trzeba to odstawić. Pudełka nie wyrzucę. Ale mamy aż osiemnaście boosterków. Cztery Sterale. Cztery Twilighty. Dwa Temporale. Dwa para... Czy cztery Paradoksy? Cztery Obsydiany. No to lecimy chyba z najstarszymi, czyli obsydiany. Obsydiany to się nie lubią ze mną, ale spróbować zawsze można. Energia, Togemeru, Granwald, Lechonk, Togepi, Sharpedo, Espeon, Floatzel, Sznumbulo jest reversem, Frogger jest reversem i Scovillain. No, czasami po prostu uwielbiam. Masz złudną nadzieję. No i przejdziemy oczywiście do paradoksów. Mamy oczywiście energetyczną Larego, Yamaska, Surkita, Wishmura, Ancient Booster Capsules, Cyclizara, grywalnego profesora Turo, Yamask Reversem, Groudon Reversem i jest Alrion Valiant jako pierwszy drop. Swoją drogą spoko karta. Temporal Forces.
No i mamy oczywiście tak, energię, Ekes, Turtwig, Poncena, Wiglecik, Sharpedo, Metagross, Ro Roserade, Iron Hands jest reversem, ten baby. Tu mamy Bronzor reversem, no i mamy bardzo grywalnego Roaring Moona. No, że nie będzie aż tak źle. Twilight Masquerade. Ja wiem też, że będzie psychiczna energia, Eevee, Grifari, Froakie, Trumpot, Ogermas, Ask, Ed, Sledgehammer, który będzie grywalny, Gil, Teal Mask, Ogerpon, Baby, Reversem, Infersis Reversem i Tinglu. No i Stera Crown. Ej, Ela! Ilunia. Kurwa, jaki opening. Mamy oczywiście tak, energia. G, ten, ty, Tinkwago, Metal, Melmetal, Fletcher, Finion, Laprum, Slowking, Jirachi, Slowpoke Reverse, Caracosta Reverse i Archaludon. Ach, no jak na razie jeden. Fajnie by było coś fajnego trafić. Dobra, Buizel, Snowgill, Wavarum, Sandilit, Linoone, Skarmory, Uktrio, Toxtricity jest reversem, Numel jest reversem i Entei. Chyba te obsydiany to mi dropią najsłabiej zdecydowanie. Jak dalej pójdzie, to się obrażę. No dobra, paradoksy znowu. Mamy oczywiście energię, Taktów, Trubbish, Crashtle, Onix, Mirror, Krokorok, Tulip, Honedge Reversem i Słabalu ładnym. No jest to mój drugi z kolei i mamy oczywiście Garganakla. Coś się tam... No niestety ostatni Temporal, czyli Last Pack Magic, oby. Mamy oczywiście energię Solisa, Sidera, Skitiri, Elektrobasa, Kolostala. O, bardzo grywalny Boxed Order. Screamtail, Valiant Reversem, Arion Threads Reversem i grywalny tutaj Flasher Main Marin, więc jest spoko.
No mamy Twilight, Twilight. Please, dajcie coś. Mamy elektryczną Emolga. Mamy Frogera, mamy Applina, mamy Nosepatta, mamy Sandisha, Iron Bundla, gównianego supportera. Frechet jest reversem, Sandshrew jest reversem i Screamtail, który no już taki fajny nie jest. Jakoś ten baby. No i to jest Stellar Crown. Dobra, energia, Tortsclaw, Mixery, Marlin, Raichon, Cronable, Talflame, Salazzle, Eldegoss reversem, o, Arena z Understep reversem, no i Grizzle. Ty jest mi coś good. Na razie nic. W sumie obiecujące. Dobra, energia, Panorin, Sinesta, Nuel, Snorunt, Frogger, Sorok reversem, Team Strat Grant reversem, no i znowu Hentai. Oh, jeszcze ostatni. Coś mnie te... Kurwa, te paczki to mnie nie lubią. No dobra, mamy tutaj psychiczną energię, mamy Sukrita, Darmarkę, mamy Frogera, mamy Ból Bonsweta, mamy Digger Scraba, mamy Soroka, mamy Houndooma, Meltan jest reversem, Paldeański Cloyster jest reversem, no i Dragonite. <laughs> No i to chyba jeden z gorszych E X-ów, co on tu robi. Flip coin if this hits, does zadaje sto czterdzieści więcej damage'a, a jeżeli Tailsa, to nie może zaatakować. Bardzo zajebista ta karta. Ta muszę przyznać, no po prostu syf grywalnościowy. No i mamy już tak trzy trzy. No, paradoksy. Mamy tak. Ognistą energię, Trubisha, Gimmighoula, Wigletta, Jirachi, Sinzera, Crobata, Rokak, Wezol jest reversem, Dondozo jest reversem i bardzo grywalne Morpeko.
U, tu widzę jakiś pink card, okej. No to mamy energię Timbura, Spinaraka, Hitsuański Growlithe, Poliwrath, Dipplin, Kilowattrel, Sandshrew. Uuu, bardzo grywalne spec widzę, bo tu mamy Legacy Energy, która polega na tym, że podpięta pod tego Pokemona może być takim jednoprizerem w przypadku właśnie Pokemonów e, właśnie tu prizerowych, więc akurat to jest jedna z grywalniejszych rzeczy, jakie mi się trafiły. No i mamy Parafina Reversa i Fezandipiti. Ale Legacy to cieszy ogólnie, bo Legacy jest dosyć grywalne i dość unikatowe. No dobra, Stera. No to tak, mamy oczywiście Ognisto, Ladybuga, Fanrotoma, Mienfoo, Mon Morotom, Celebi, Bitome, Geru, Mewtwo, Mienshao Reversem, Pangaro Reversem, Art Creamy, słabo. Aspect Magic z tych wszystkich trzech. A może nie. Psychiczna Toxa, Spinda, Numel, Electrike, Mienshao, Rika, Growlithe, Kro, Kokal Reversem, Nickit Reversem i całkiem grywalny Xatu. No akurat Xatu jest grywalny. Jako Draw Engine. To co to daje nam tu z Masquerade'y? Mamy energię Litwika, Pansana, Ponchena, Timbulera, Hand, Handheld Feden, który jest całkiem grywalny, Morpeko, Kondoror, Applin jest reversem, Grundur jest reversem i Shandry! Jest Pack Magic, oby było coś. Good. Ale wszystko chyba te rzeczy bardziej oddawają. Mamy oczywiście energię Skorbanego, Lebididi, Mienshao, Flitter, uuu, Crispin, to mi się by przydało. Drifblim, Radish, Monrotom Reversem, Rabut Reversem i jeszcze po raz któryś z rzędu Hydra Apple. No dobra, to mogę już to składać. No, powiem tak, nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej. Pudełko też by mnie bardzo zaskoczyło, bo myślałem, że naprawdę widząc takie pudełko to się nie zmieści deck. No a jednak się zmieścił, więc pudełeczko chyba jest dużym zaskoczeniem. No ale całość jest mimo wszystko warta raczej dla itemów. No tutaj te karty często są tutaj bardziej dodatkami. No i jeszcze są te promki, więc i tak nie poszło źle.